Siema, to jest już drugi odcinek Zagrajmy. Później. Chociaż to był przedostatni. Tak, przedostatni odcinek, bo jeszcze musimy w ekspresowym tempie poszukać kibla, do którego pójdziemy.
Budynku. Artefakty i broń. A drzwi to mające. Esi ten tran!
Kibla.
Żółty to brasz. Głowę cię bobla. Jać na jakieś.
Jak w łazience nie będzie lekarzy, to nic z tego sobie to już. Ale tym.
Y, czy mogę skorzystać z two? Założę się, że my razem znajdziemy.
Ktoś tak krzyczy.
Jać na jakieś. Jać na jakieś. Artefakty i broń. Esi ten tran!
A był.
Esi ten tran!
E, w tym cekli.
Żółty to brasz.
Chodzi w serce a masło?
Śmierć, śmierć, albo czyli nie możesz wrożyć.
Dajmy kaczko. A drzwi to mające. Tak, dylu milu. Jać na jakieś.
Macie tym dzieciom.
Może opanować mnie.
Znacie obok moj?
Musisz parada w północ?
A, widział lecę.
Żona patrz. Oczywiście jeśli
Halo?
wszystkiego nie wyciszę, to nie będzie mnie słychać, nie? Zresztą. Nie, jeszcze trochę. Chyba, że jest dobrze. Mam nadzieję, że będzie dobrze.
A drzwi to mające. Bipata na płocie.
Wyjść, trudno iść do kibla.
A tutaj akceptować to nie. To fajne tie.
Żółty to brasz. Tak, dylu milu.
No super, znalazł się lekarz do przekaźnika. Gdzie ten Kevin się włóczy?
Dlaczego któryś z chirurgów nie może wejść tutaj chirurg? To i to ja.
Znacie obok moi? A, widziane ce. Paczka ziółeje.
Liczając Bo jak mówiłam, znalazłam bonusowy folder, który jako jedyny mi odtwarza dźwięki takie tam. Szkoda, że na przykład... Okej. To będzie chyba najdłuższa emisja, biorąc pod uwagę...
Najwyższy czas.
Biorąc pod uwagę co? Yy, czas. Więc musi być Lady. Światowej Coś strasznie burza Mara, burza szum. No. Ból. Co to jest? To teraz mam. O, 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 przypomniałam, przypomniałam sobie, przypomniałam. Tak, to jest jak człowiek, jak na dwa lata i postanowię zrobić let's play. No teraz już naprawdę jestem zdecydowana. Czarnego kruka to trochę mi się nie opłaca. Mm. Może po raz pierwszy schodkę, chociaż nie wiem. Kurde, ale nie wiem, gdzie poleciała. A dobra, zrobię. I co, cieszysz się?
Znajdź drogę do wnętrza ośrodka. Uwolnij ściemniaka i wypłosz wszystkich śmiertelników z bu...
Znacie obok moi? Czy dom misami? Paczka ziółeje. Lecę.
Co to miało być? Nienawidzę cię.
Wyciągnij. Założę się, że myjowazn.
A drzwi to mające.
Dziwne ostre wchodzi.
Albo ty... Kto? O nie. Wypieprzaj, wypieprzaj. Zaraz powiem, że moje jedyne pokój.
Nic nie gasia to dy.
Niech żałuje, że się wo...
A, widział lecę.
Twój przyjapasz mój.
Dobra, nigdzie nie dojdę.
Niech żałuje, że się wo...
Proszę, pośpiesz się. Proszę, pośpiesz się.
Dobrze, tylko spróbuj.
A, teraz nie mogę.
Jać na jakieś. Głowę cię bobla.
Nie, mnie nie do...
A drzwi to mające. Ty to trufle? Pana Boga! <laughs> Oczy dom mi sami. Artefakty i broń. Może poci pan.
Wyciągnie stąd.
Kaziułeje.
I dotrzebierz ma.
Oczy dom mi sami.
Ja nie mogę.
Tak, dylu mi nilu.
Bada z boku, co?
Bipata na płocie. Czekajmy, kaczko.
Ale nadal je.
A drzwi to mające. Jać na jakieś.
I co, a mierzasz go?
Artefakty i broń.
Eee...
I faroba ratatam.
Ty nie Kdo?
Jeszcze mówiam?
Co robisz przecie? I nie kdo?
Tran!
Tu skręci.
Paranoja! No i ty to dasz. Jak na jakieś. Dusza ścieżki.
Oj, no weź.
Powiedziałem cześć wszystkim. E, w tym ceklik. Ale nadal je. Powiedziałem cześć wszystkim. Musisz pomagać funa? Otwu.
Jak znajdę jakiegoś chętnego frajera, to, to to kończę. A znalazłam chętnego frajera. Dziękuję ci. Dziękuję ci za spełnienie mych marzeń.
Może a niczego nau.
Spadł na kiełbę.
Może aporo.
Za spełnienie wszystkiego, co moje.
Co robisz przecie? Czyżby? Myślisz o mnie czujesz? Tylko że ja popa.
A paczka ziółeje.
Co było?
A nie.
Sasa na ciepła. Jak na jakieś. Bipata na
Większość z promieni przestała działać, ale jeden z mieszkańców ośrodka, nierówne sufity, nie może się poruszać. Więc będziesz musiał znaleźć inny sposób na unieszkodliwienie ostatniego promienia.
Zemsta za tak dokładnie zaplanowane.
Ludzie odkryją ściemniaka.
Tak, miało być tam. Cicho i wyciągnij. Czy pozapala masz jakie? Nie
Tylko tak
Jak na
żałuję, że się
zapytam.
jakieś.
bo... Nie, mnie nie do... Przydupa to rydafna.
Dram!
Tylko że ja to dwa.
Czas witamający.
Co robisz przecie?
Haha, fuck yeah, mam. A jaka jest odprawa? Zajętej do wnętrza się uwolnij ściemniaka i wypuszcz wszystkie śmieci natychmiast z
Może opanować mnie.
Nie, tawarka! <laughs> Oj, ty to.
Nie.
Dziękujesz, robala!
Kurczę,
O nie.